Jaki jest komórkowy numer alarmowy? A. 111, B. 112, C. 113, D. 999. Odpowiedź prawidłowa to odpowiedź B, czyli 112. Zofio, no niestety to nie jest odpowiedź D, to nie ten numer, tracisz swoje punkty. Kto śpiewał wielki przedwojenny przebój Miłość Ci wszystko wybaczy? A. Hanka Ordonówna, B. Eugeniusz Bodo, C. Tola Mankiewiczówna, D. Jadwiga Smosarska. Czesławie, co się stało? Odpowiedź A jest odpowiedzią prawidłową. Taki przebój, taki przebój. Nikt ci tego nie śpiewał, Czesławie. <laughs> No niestety tracisz swoje punkty, natomiast cała nasza pozostała trójka znała odpowiedź na to pytanie.
I każdy kolejny gracz, który poda mi odpowiedź, nową nazwę państwa, jest telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam. Jakie państwo jeszcze udało się pani znaleźć?
Może Szwajcaria?
Szwajcaria. No tutaj nie zapłacę chyba nawet 50 zł, ponieważ Szwajcaria kończy się na JA, o ile się nie mylę. Szwajcaria. Szwajcaria. Pani podała odpowiedź Szwajcaria. Szwajcaria. No rzeczywiście. Zapiszę sobie na wszelki wypadek, dobrze? No dobrze, rzeczywiście. Szwajcaria. To ja jestem nieprzytomna. Pani bardzo gratuluję. Wygrywa pani 50 zł. Nie, czasem muszę sobie troszkę napisać coś, zanim <laughs> powiem, czy jest to dobrze ortograficznie, czy nie. Szwajcaria ma J, oczywiście, tylko że w środku, natomiast rzeczywiście końcóweczka to jest i krótkie A. Proszę na to uważać. Ja tutaj tak naprawdę też ten mój błąd wynika z tego, że troszeczkę się boję, że Państwo podacie odpowiedź, która kończy się na JA, dlatego cały czas powtarzam. Szukacie nazw państw, które kończą się na IA.
Ile masz lat? 20.
20.
20. W porządku. Tak właśnie myślałem. Nawet oceniałem cię trochę więcej. Powiem ci szczerze. W jakimś chórze musiałeś nieźle śpiewać. No ale dobra. Uwaga. W którym roku się urodziłeś? Raczej dwudziestolatkom szybko przychodzi odejmowanie od 2008 20. No dobra.
1889.
1889. Powiem ci, po raz pierwszy gadam z trupem. No ale trudno. <laughs> Zawsze musi być ten pierwszy raz. Oglądajmy się potem w łapu capu. Stary będzie zadowolony, powiem ci szczerze.
5600 zatem w puli nagród, a ja już czekam. Halo, halo.
Wow! Oj, coś się dzieje! Co wy zasypiacie przy telefonach? No nie, no nie, budzimy się, budzimy się! Wstajemy, dobry wieczór.
Halo, halo.
O, jesteś, co w weekend? Halo?
No cześć.
Co w weekend?
No ja bym się z tobą spotkał.
Ha, no nie mam takiej odpowiedzi, no niestety. Słuchajcie, czy wy naprawdę nie chcecie zarabiać pieniędzy?
Słucham, jakie masz dla mnie nazwy? A właśnie, ty masz skończone 18 lat, bo głosik młody, dlatego profilaktycznie spytałem.
Tak.
Dobrze, teraz państwa. Pierwsze?
Afryka
Afryka. A drugie?
i Ameryka.
Jak?
Ameryka.
Afryka i Ameryka. Słuchaj, chłopie. Afryka i Ameryka. No, Ameryka jeszcze mógłbym się nagiąć, ale Afryka to nie jest nazwa państwa, z tego co mi wiadomo. To jest nazwa kontynentu.
Dzień dobry. Witam pana. Jak panu na imię? Bianka z tej strony. Program Wygraj Fortunę.
Słucham. Słucham.
Witam pana. Program Wygraj Fortunę. Dodzwonił się właśnie pan na antenę. Jak panu na imię?
Janusz.
Proszę o jedno słowo, które można odczytać z tych liter.
Nit.
Ni. Poproszę jeszcze raz słowo.
Nit.
Nik.
Na Tadeusz.
Nik. Rozumiem, tak?
Nit, Tadeusz.
A, tak panu na nazwisko rozumiem, tak? <laughs> Proszę
Nie, nazwisko Chęciński.
<laughs> A słowo Nik czy Nik?
Nit, nit.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam, jakie włosy?
Łonowe.
<laughs> Niestety nie ma tutaj takiej odpowiedzi.
Halo, halo, dzień dobry. Ktoś przerwał mój monolog.
Dobry.
Jak panu na imię?
Tomasz.
Panie Tomaszu, proszę o rozwiązanie zagadki.
Majajka.
Nie. Nie, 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 nie. Ma jajka. Moi drodzy, z podanych dwóch słów ułóż nazwę państwa.
Dzień dobry.
Witam serdecznie. Czy ma pani jakąś odpowiedź?
Bułgaria.
Bułgaria.
Tak.
Bułgaria to niestety nie jest dobra odpowiedź. Pozdrawiam panią bardzo, bardzo, bardzo serdecznie, ale właśnie tak, no to jest to, że przed chwilą padła jedna odpowiedź, być może pani tę odpowiedź się... Dobrze, proszę państwa, bo ja się muszę skupić, bo się troszeczkę zmartwiłam, że nie mogę wypłacić 300 zł. Nie mogę wypłacić 300 zł za Bułgarię, bo kończy się na IA po prostu.
Może teraz. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jakie to hasło?
Aleja.
Niestety nie. No i nie mogę za to zapłacić, bo aleja ma 5 liter. I w ogóle to... Nie. Nie, ma 4 litery, ale jakieś inne. I w innej kolejności. Nie, 5. No, dobrze.
Tak, słucham?
No, ja chciałem w sprawie po prostu tego głosowania, tego losowania, o tego, ten numer, ten,
Proszę o odpowiedź.
To jest, jak to się nazywa?
Proszę pana, błagam pana. 3. Muszę to zrobić. 2.
Kitej, kita.
Nie, 1.
Jeszcze sekundkę czekam, jeszcze moment. Halo, halo, dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry, witam na antenie. 3, 2.
To i trzeba włączyć, no dzwonię do niej, tej baby, no.
<laughs> Dziękuję, dziękuję panu. <laughs> Podoba mi się, to jest właśnie program, który jest programem na żywo. Dzwonię właśnie do tej baby. No ta baba czeka na to, aby zagadka została rozwiązana i nie może się doczekać.
Proszę Państwa, przepraszam <laughs> najmocniej. Nie zdarza mi się to często, ale dzisiaj troszeczkę się zasiedziałam w pokoju tam, gdzie malują.